My dzisiaj jedziemy i pokażemy wam bardzo fajne miejsce takie na weekend, e, gdzie można z dziećmi wyskoczyć do Czech. E, Będzie bardzo fajnie, także zobaczcie. Do tego Dvůr Králové jedziemy na Kudowę. Z naszej strony Wrocławia najłatwiej właśnie pojechać jest w stronę Oławy i Strzelina, więc teraz właśnie przez Strzelin przejeżdżamy. My już w Kudowie jesteśmy i chcemy gdzieś wymienić jeszcze waluty. Tu kantoru szukamy, a tu jest jakiś taki tłum się zrobił, a już wiem, dlaczego tu ryneczek jest po prostu w sobotę. O, znaleźliśmy kantor tutaj na stacji B P. Już dojechaliśmy do granicy, także wjeżdżamy do Republiki Czeskiej i pierwszym miastem tutaj jest Nachod. I w Nachodzie jest też taki fajny zamek. Już w nim byliśmy, więc teraz nie będziemy go zwiedzali, ale to jest dość blisko do tego Nachodu. Także e, to też warto sobie wziąć go pod uwagę gdzieś na weekend planując w tych okolicach. No, my już jesteśmy w miejscowości Dvůr Králové i tutaj dojeżdżamy. Teraz będziemy szukali gdzieś, gdzie tu zaparkować. Jechaliśmy około trzech godzin z Wrocławia, ale my od tamtej drugiej strony pojedziemy. O, tutaj są takie parkingi dość duże. I zobacz, tutaj już na trawce stoją. Nie wiem, czy tu znajdę miejsce. O, też ktoś z przyczepą kempingową przyjechał, tu stanął. Na safari prosto. Afryka trakiem, ale my nie na safari na razie. Na razie tu sobie poszukamy jakiegoś miejsca. No i tutaj też jest taki kemping, on się Safari Camp nazywa. No tu, tu nie ma żadnego miejsca wolnego, ale już możecie sobie zobaczyć, ile tutaj ludzi przyjeżdża.
Za sto metrów.
Chyba musimy tutaj na tą trawkę wjechać, ale to było to straszne. No tu gdzieś dojechaliśmy. Nie wiem, czy on tam jedzie na koniec. No dobra. Już pojadę za nim. Patrząc na to, jak ta trawa jest tu głęboka, powątpiewam, czy tutaj stano od jakiegoś czasu. Co by oznaczało, że teraz jest najwięcej jak do tej pory ludzi dzisiaj. Nikt do nas nie podchodzi tutaj i nie kasuje nas za ten parking. Chociaż taka zaleta. No.
Wiecie, że minęło dosłownie z tydzień od naszej podróży ostatniej do... Y, gdzie my jechaliśmy? Do Grecji?
Czyżby ci było już za dużo?
Nie, bo ściąłem włosy. <laughs> Się pochwalić.
A, no tak, Maciek ma fryzurkę nową. No pokaż się, pokaż, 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 pokaż.
Wolę dłuższe.
Jaki ty piękny jesteś.
Wolę dłuższe, ale musiałem ten.
Zoo Dvůr Králové jest bardzo duże i tutaj jest bardzo dużo różnych gatunków zwierząt.
Wystarczy pójść do szkoły. Też jest zoo i też jest, i też jest bardzo duże.
O, tutaj ta przyczepka. <laughs> No i, i co tutaj jest ciekawego, to że to jest safari. Safari w takim mniemaniu, że możecie wjechać samochodem i jeździć wśród biegających wokół was zeber na przykład.
Jeśli chodzi o wjazd na safari, to nie można kamperem. Gdyby komuś do głowy to przyszło. Ale tutaj kamper tam stanął, o, zaparkował jakiś. Także za cztery bilety, w tym jeden na safari, zapłaciliśmy e, za naszą rodzinę tysiąc czterysta złotych. Tu jest duża kolejka, także tam się opłaca tam po prostu kupić, a nie stać w tej kolejce. Nie? No i tu jest ten plac zabaw. Naprawdę wielki jest. No dobra, tu już jesteśmy tutaj. Już jest pierwsze stanowisko z jakimś zwierzakiem. O, jest brutal i zabójczy stwór. Wychodzi za tego krzaczka. Ale to malutki ten hipopotam.
O mój Boże, to mój ojciec.
O ty <laughs> małpo jedna. Tak wygląda małpa złośliwa. Ale maluszek, zobacz jaki fajny.
Ale słodki, jaki tuściutki.
O, słodki, póki cię, <laughs> póki się nie wkurzy. O, ten hipopotam to jakaś nowinka w Safari Parku. I tu mamy piękną mapkę. Tu weszliśmy, tutaj jest ten plac zabaw. I tutaj podeszliśmy sobie do hipopotama. No musimy jakiś plan ułożyć teraz, jak tu przejść. O, tutaj, zobacz Maciek, tu jest jeszcze w błotku se leży. Widzisz?
<laughs> O, taka słodka, śpiąca kluska.
Chciałbyś sobie tak poleżeć. Chciałbyś sobie tak poleżeć w błotku?
<laughs> Shrek.
<laughs> A zobacz jak patrzy, patrzy, patrzy okiem na ciebie. Tutaj jest świnia rzeczna. Jest napisane: jestem najpiękniejszą świnią na świecie. A ja znam jedną piękniejszą. <laughs>
A chy- chyba coś ci się... Tato, chyba coś ci się kamera.
Czekaj, pokażmy tą świnię. O, tam jest przy drzwiczkach, ale nie chce się odwrócić. Maciek, pochrumkaj do niej.
A może ty to zrobisz?
To jak Harry Potter rozmawiał z wężami, wy ze świniami rozmawiacie jego.
No. <laughs>
<laughs> Świnioust.
Ale nie chce się odwrócić.
Tato, od dzisiaj jesteś świniousty.
<laughs>
<laughs>
Albo chrumkonosy. Co fajne w tym zoo, to są takie naprawdę duże wybiegi. Na przykład tutaj jest taki dla sawen i tu są jeszcze jakieś ptaki. O, jest żuraw. Zobacz Maciek, widzisz jakiegoś żurawia? Tu jest coś w rodzaju placu zabaw, ale szukamy tutaj jakichś takich, nie wiem, lemurów. Nie, no tutaj jest jakaś taka niby wioska afrykańska. Nawet jakiegoś czarnoskórego tu zatrudnili.
To jest poglądowa mapa.
O. A, poglądowa, czyli mapa nie działa.
Domu.
A tutaj jest mapka safari. I tutaj jest właśnie ten safari camp, nawet ma basen, jaki fajny wygląda. O, o, to jest dobre, to nagraj.
Zobacz, jak zajada.
No.
Ja kiedy idę do lekcji.
Dokładnie tak. I też, a jak zajadasz?
Jak zajada.
Maciek, chodź, tu jest blisko. Chodź, zobacz.
E, hej, e, chcecie go adoptować?
Myślałem, że jakiś, jakaś osoba chce mi zwrócić uwagę, miałem takie hej, a...
<laughs> Do tego pawilonu zobaczmy te małpki jakieś są malutkie. Aha, tu jest miejsce zimowania żółwi. Tutaj, aha, dobra, tutaj mamy. Czyli tutaj jest taka małpka i jeżatka afrykańska. Ale nie widać jeżatki. Jeżatka afrykańska.
Ja chcę ją.
Ale nie widać jej. Cześć Maciek. Co tam robisz?
Ale zobacz, na górze jest jeszcze jedna, na górze.
O, jakie zęby widziałeś ma? Wampirze?
Ja tak się patrzę na fizyce, jak ta mapa, tak, a co, gdzie jest, patrzcie. <laughs> Ja na kalkulatorze liczący.
Też, też, też. Liczy, liczy, liczy. Na smartfonie ten.
<laughs> Om nom. Słoń. Tam.
No i kolejny stoi tyłem. On próbuje trąbą te drzwi otworzyć. Jeszcze brakuje, żeby zapukał. Coś nagle ruszył, pobiegł gdzieś tam w stronę. Jak ten sobie trąbą tak buja, tak w prawo, w lewo. W prawo, w lewo. A tamten ogonkiem. Zobaczcie, tu na trawie są takie ścieżki i on idzie po tych ścieżkach i on ósemki kręci.
Małpy już się na mnie patrzą i robią mi zdjęcia.
Dokładnie, cały czas idzie i takie ósemki kręci. Tu idzie, o, tu, tam podchodzi i znowu idzie tu ósemeczkę.
Kici, kici, dobry kotek.
Idzie tu, tak, tu teraz z lewej strony, tak, tu, tu zakręca, o, o, idzie i takie ósemki kręci. Tutaj na górze, o tutaj, leży pantera sobie, taki ogon zwisa. Gepard tutaj jest. Aha, jak się patrzy. Ola wypatrzyła kwiatka. Coś takiego, tak to wygląda. Liście ma jak kany trochę podobne.
Aplikację. No co ty w ogóle?
A moim zdaniem ma trochę podobne.
To moim zdaniem nie. Ja muszę apkę sprawdzić.
No, sprawdź, sprawdź. Co to jest?
Scadoxus multiflorus. Muszę normalną nazwę znaleźć.
O kurczę. No, już wiemy polską nazwę, to jest krasnokwiat.
Mrównik.
Mrównik, ale słodziak. Ja cię, taka
O, ale wielki.
A tam na górze też jest mrównik, tylko że taki chyba malutki jakiś, albo jakaś inna nazwa.
świnka wygląda trochę. Jak one tu śpią słodko. Nie, nie, ale bo jakoś kurczę tak zrobił chłopak taki zwrot i nagle cała ławica. I myślałem, że zrobię tak ręką, ale się nie udało.
Nie, to one musiały po prostu same zrobić ten zwrot.
O, Ola, Nagini.
No, obrzydliwa nagini.
O, a nie, to jest ten bazyliszek, tato.
A, a gdzie ma kły? Tu ma kły, a tu.
Mam kieł bazyliszka, zobaczcie, tych horkluksie załatwię. Nie, to chyba możesz sobie otworzyć i informacje poczytać.
Bo, no właśnie mówię, tak ja...
Jak znasz czeski, a nie, po angielsku też.
No szocik pierwsza klasa.
Witamina. Pokaż, co to jest.
Szocik imbir kurkuma.
Imbir, kurkuma, szot.
Pierwszy raz w życiu to kupiłam i ostatni.
Może następnym razem przeczytasz, co
<laughs>
Jest strasznie
kupujesz.
No kupiłam.
ostre, po prostu jest strasznie.
Przeczytałam przecież.
Chodź zobacz, jak mięso jedzą.
Ominąłeś, tato!
A co tam było?
Kuleczka słodka.
Zobacz, jak tam mięso jedzą. Gdzie tu kuleczka jest?
Tu.
A jest, a co to jest?
A co ja wiem?
Nie było napisów żadnych.
Może były, ale piję tą kurkumę i muszę teraz zapić tego szopota <laughs> czymś normalnym.
To się nazywa naprawdę duży kot.
<laughs> Jak cyweta afrykańska to była.
Jedna trucizna popita drugą trucizną. Ale naprawdę za cztery złote.
A to, a te, co mięso tu jedzą, to są likaony. O. To są likaony. Nie wiem, czy one się bawią, czy się gryzą.
Bawię się, no co ty.
O, jak wyszła.
O, a...
To są mangusty.
O, o! Mangusty, pani mówi. Mangusty.
No jak się drapie jak nasz kot.
Oho, oho. Oho, oho. Już wiadomo, o co chodzi.
Robią następne.
<laughs> Zobacz, będą małe. O.
Tak nagraj.
No nagrywam, nagrywam, o. Tylko to nie dla dzieci. Dzieci nie patrzcie. Jedzonko w restauracji. Tutaj na przykład taki knedlik sto pięćdziesiąt dziewięć koron. Generalnie sto pięćdziesiąt do dwieście dziesięć. Bananowce, oleandry, ale to wszystko jest w doniczkach. Tak właśnie sprawdzaliśmy, jakim cudem to zobaczcie. To jest taka dziupla. Takie przejście tutaj, o. I tutaj na wysepce coś żyje. Ale nie wiem co, i tu nie widać jeszcze tego. Jest, są lemury na tej wysepce. Król Julian, o, już tam jest. Nie wiem, czy tak tu widać.
I can't move it, move it anymore.
Szkoda, że król Julian tak daleko jest od ścieżki.
Zobacz.
O, tutaj widać je lepiej. <laughs> One fajnie podskakują tak tyłkami, nie? Te ogony jak nasze koty w górę, nie?
No, tylko że nie znam.
A, tu ryby są, zobacz jakie. Jakie wielkie.
O, ja złapię, chcę jakąś złapać, tak mua.
I też takie łańcuchy jak w Loro Parku widzieliście? Tu jakieś ptactwo niby ma być, ale na razie nie widzę nic. A, flemingi. Bo to jakieś dziwnie słońce się... Jezu.
Ale ładno.
Papuga przyleciała, widziałeś?
No.
Nie, co to jest? To jest jakiś taki... Nie, co to jest?
Nie wiem, ptak.
Ale taki kolorowy. Tutaj coś może wam na głowę narobić, bo zobaczcie, jakie to wielkie.
Tato będzie. Tylko ty będziesz.
Tam siedzi.
Tylko ty będziesz miał trochę białe włosy.
Już i tak mam białe. Idziemy do pawilonu tropiczkich bażin. Szukamy Jożina.
No tak, tak to średnio. Podejrzewam, że one po prostu wlatywały w tą szybę, dlatego tak zrobione. Masakra ten pawilon był. O! Zapachy. A co tutaj jest?
Ptaszek.
Aha, ptaszory. Czekaj, Luka. O, takie ptaszory tu są. A jak obgryza to mięcho. Ten odgryza palce. Wielkie kaktusy, nie? I takie palmy. Tu są żółwie, ale te palmy tutaj faktycznie rosną. I naprawdę jest olbrzymia. W tej cieplarni jest bardzo gorąco.
To coś nie włączą.
Pięknie tutaj, ale jest strasznie duszno. Jesteśmy w takiej galerii. Ten obraz jest fajny, takie paprotniki tutaj są. Fajnie tak sobie wyobrazić, jak kiedyś było. Macie kici kici do małpy, macie tego.
<laughs>
Ty, poszła do ciebie, zobacz.
Cześć, ja jest łydka jesteś.
Najśmieszniejsze owce czy barany, nie wiem, jakie widziałem, mają czarne głowy.
Bo chcia- chciały być czarnymi owcami, ale...
<laughs> Ale się nie udało. Brzuszek tej owieczki czasami tak się rusza. Więc o, właśnie teraz na przykład, o.
Wszystkie wyglądają, jakby były w ciąży.
Ona jest w ciąży na bank. No.
Ten facet załatwił wszystkie.
Może, no. O, zobacz, jaki dumny
Ja mi się sprawdza, no.
Masz takimi jajami.
siedzi, zobacz. To ja to zrobiłem, to ja.
Już to, to jakieś ma malutkie, widzisz?
Tak, ty taki piękny jesteś.
A nie, były jeszcze inne, były jeszcze inne.
No taki jesteś super.
Zobacz, malutkie dzieci są fajne. O, tamta ma, idzie do mamy.
No jest, jest.
O, idzie do mamy, bo chciała... Z- O, o.
O, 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 jak ją.
O jo, ale kurde agresja.
Jak agresywny. Dawaj cyca, dawaj mama cyca.
Też tak robiłem.
No ty też tak robiłeś, to prawda. A tutaj dzieciaki mogą wejść i się pobawić. Chodź synku, tutaj do lusterka zobacz, popatrz w lusterko, o tu jest.
Uuu, ja chcę jeszcze raz!
O, jaki słodziak.
Na dobre i na złe. I coś tam coś.
No, spokojny jest taki dzidzia. A tu malutki, zobacz, to jest malutki. Ten przejawia entuzjazm osiołka z Kubusia Puchatka.
No.
I równy zapas energii. Ola! Olu! Chodź, rabatę ci pokażę fajną. Zobacz.
W tym aucie.
Jaka rabata. Gdzieś taką zrób na ogródku. A to, to, a to są kany te żółte? Chyba tak, nie? Doniczka pewnie. <laughs> A co to jest? Jeszcze zwierzę, tak?
O, ale fajne. No, takie kolce mają.
Jakie Ale malutki wybieg tu mają, chyba że tutaj tylko...
Ale słodziutki.
Chyba że gdzie indziej wybieg mają, a teraz tu śpią. A ciekawe, co tu się dzieje, bo tu dużo ludzi jest. No, takie pałe pingwinki małe. Gumę w górze. A tutaj lemury wypatrzyliśmy na drzewie. Oho. Kurczę, jak one nie spadną to.
Dědo, tak bude vypadat Felix, náš kocour.
A my tutaj kupujemy. Ja wziąłem takie knedle e, i bramborowy salat. Dziewczyny takiego coś poka.
Taka sałatka jakaś taka.
Taką sałatkę. Maciek wziął <laughs> nuggetsy z ziemniakami pire, a ja właśnie knedliki. E, te kubki tu są zlotne, jak coś, kaucja jest na nie. Przenieśliśmy się do środka, bo tam było pełno pszczół. Jak dziewczyny te miseczki? Mama?
Pyszne. Dobra, dobra.
Julka lubi takie rzeczy. Ja powiem, że te e, może nie wyglądają jakoś super, ale naprawdę rewelacyjne są w smaku. Te knedle. A twoje jakie było?
Mm, było takie nijakie.
Maćka było nijakie.
Mm, mm, nie trzeba się spodziewać, po bitych ziemniakach i...
Ale ta bramborowa sałatka jest dobra, nie?
Okej.
A zobacz, wyzbierał wszystkie cebule, położył sobie tam na górze, w nogach je trzymał i se tam je.
No a tamte są to palce wsadza, zobacz. Już miał klucz.
Ale ma paluszki. O, o. Jesteś gwiazdą. <laughs>
To nie, nawet wielbłąd, dromedar chyba. Co to jest? A to co to jest, to znasz? Jakie ładne kwiatki.
Przyznam, ale... No muszę sprawdzić, mam jeszcze kilka. Mam jeszcze kilka.
Maciek, idziesz?
Kuszące, ale nie wiem, czy się było szczęśliwe.
<laughs> Kuszące. Tam jest nosorożec, widzisz, jest.
Mm.
On wygląda jak głaz, ten nosorożec. Zobacz, zobacz, zobacz. On wygląda jak głaz. Jak naprawdę fajny głaz.
Naprawdę ładny głos. Boże.
Dużo przestrzeni dla zwierzaków. Dużo przestrzeni też dla ludzi. Bardzo fajnie to jest zrobione. Bardzo mi się podoba. Aczkolwiek to jedzenie było bardzo drogie. A tutaj jeszcze jest linowy park.
Tu fajnie widać, jak tutaj na te wysokie drzewa wchodzą. Ten cały wybieg jest dla hipopotama. Tutaj jest zagroda hipopotama, a tam siedzą dwa hipcie duże. Czyli te małe hipopotamy to może ich dzieci odseparowali ich, nie?
A myślisz, że one nie wyjdą tutaj, żeby na przykład zrobić krzywdę tym?
A ja wiem, czy one się żywią tymi, tymi. Chyba nie. Bo zobacz, wyjście mają do tej wody, więc żyją razem po prostu. <laughs> Słoniki. I to już jest koniec ścieżki pieszej. Ale to jest jakiś safari bus. Więc jak ktoś nie wykupił auta, to można kupić sobie autobus i przejechać po tym safari. siedemdziesiąt koron. No, my już wychodzimy i jedziemy jeszcze na to safari. Jak wam się to zapodoba? Fajne, nie?
No, było, jestem zmęczony.
No, nachodziliśmy się, nie?
Nie, fajne zoo. Tak, aczkolwiek no Teneryfa no nie jest, ale fajne jest to zoo, naprawdę jedno z fajniejszych.
To wiadomo, że Loro... No, jak już byliśmy w tym Loro Parku, to nam tak ciężko idzie z ocenami, ale to jest naprawdę w zasięgu Polski, w zasięgu Wrocławia bardzo fajne zoo. Ja mi się bardzo podoba.
Szczególnie moim zdaniem na wiosnę, lato, jesień, kiedy, bo tu jest bardzo dużo chodzenia, bardzo dużo domków dla dzieci, takich do zabawy, wszędzie mogą się wyszaleć i tak dalej. Można tu spędzić naprawdę cały dzień bez problemu.
I wydać kupę kasy, nie? No, no tyle smakołyków różnych.
No tak. Tak, no też.